Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszym spotkaniu, pierwszym spotkaniu online. Spotkanie to będzie na temat seniora online, czyli widzimy się ze wszystkimi, tak myślę, seniorami z naszego powiatu lubańskiego. Koncepcja Senior Online to pierwszy w kraju taki pomysł realizacji szkoleń w sieci na żywo we wszystkich jednostkach powiatowych województwa dolnośląskiego. Jest on skierowany przede wszystkim do seniorów i prowadzony jest właśnie dziś u nas w jednostce Komendy Powiatowej Policji w Lubaniu przeze mnie, aspirant sztabowy Justyna Bujakiewicz-Rodzeń oraz panią Agnieszkę Cichoń, Powiatowego Rzecznika Konsumentów w Lubaniu. Celem tych działań jest przede wszystkim kontakt policji z seniorami i uwrażliwienie społeczeństwa na sytuacje, w których osoby stają się ofiarami przestępstwa. Uświadomienie, co jest powodem takiego stanu rzeczy i wskazanie, jak można po prostu zatrzymać ten proces, jak można nie stać się po prostu oszukanym. Spotkanie te ma na celu zapoznanie Was, Państwa, seniorów, ze skutecznymi metodami zapobiegającymi negatywnym zjawiskom, takim jak oszustwa, oraz podniesienie świadomości z zakresu własnego bezpieczeństwa. Spotkania te realizowane będą w pierwszy poniedziałek każdego miesiąca, a Państwo na pewno dowiecie się o tych spotkaniach i o dokładnych datach ze stron internetowych naszych tutaj lokalnych portali lubańskich, jak i strony internetowej Komendy Powiatowej Policji w Lubaniu. Więc drodzy Państwo, rozpoczynamy dzisiejsze pierwsze spotkanie w ramach koncepcji Senior Online. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie. W czasie pandemii zmuszeni jesteśmy spędzić w internecie coraz więcej czasu, nie tylko ucząc się, ale także pracując zdalnie, załatwiając sprawy urzędowe, ale również robiąc zakupy. Kontakt internetowy oraz kontakt telefoniczny na chwilę obecną jest skazany, jednak niesie on ze sobą bardzo dużo niebezpieczeństw. Każdy z nas może zostać oszukanym. Pomimo licznych apeli, ostrzeżeń, publikacji w mediach na ten temat, nadal dochodzi do zdarzeń, podczas których oszuści, działając na tak zwaną najczęściej legendę na wnuczka, okradają osoby starsze. W ostatnich latach najbardziej popularne przestępstwa dotyczące seniorów to oszustwa metodami na wnuczka lub na policjanta. Sprawcy, wykorzystując zaufanie oraz chęć niesienia pomocy, kradną dorobek życia osoby starszej. Dzwonią na telefon stacjonarny lub komórkowy, który powzięty jest najczęściej z książki telefonicznej.
Z reguły podają się za kogoś z rodziny, podają się za policjanta, podają się za funkcjonariusza Centralnego Biura Śledczego Policji. Pokrzywdzony przekonany wtedy jest, że rozmawia z osobą godną zaufania, bo taka jest prawda, on myśli, że rozmawia z prawdziwym funkcjonariuszem policji. Idzie do banku, podejmuje pieniądze z konta lub też w najgorszym wypadku zaciąga kredyt. Następnie oddaje te pieniądze oszustom. Przekazanie następuje najczęściej lub poprzez tak zwanego odbieraka, czyli osobę, która osobiście przychodzi do osób pokrzywdzonych po pieniądze, albo poprzez zrobienie przelewu pieniężnego na podane przez oszustwo konto, numer konta. Na terenie powiatu lubańskiego w przeciągu ostatnich 3 lat doszło do 5 przestępstw metodą na wnuczka lub funkcjonariusza policji, w tym 3 usiłowania oszustwa, czyli nie doszło do nich. Analiza sposobu działania sprawców wykazała, że oszuści działają w dni powszednie, czyli od poniedziałku do piątku. Pokrzywdzonymi były kobiety w wieku od 59 do 85 lat. Do przestępstw doszło na terenie miejscowości takich jak Lubań, Olszyna, Leśna, a także Świeradów-Zdrój. Głównie dochodziło do oszustw metodą na wypadek. Schemat oszustwa na tą metodę wygląda następująco. Na numer stacjonarny lub też numer komórkowy dzwoni oszust, oszustka. Może być to mężczyzna, może być to kobieta. Przedstawiając nieprawdziwe informacje o takim rzekomym, jaki miał spowodować córka lub po prostu wnuk seniora, następnie kobieta informuje o konieczności przekazania określonej kwoty pieniędzy na kaucję, aby rzekomo ta córka czy też wnuk mógł wyjść i tutaj najczęściej podają po prostu z więzienia, z aresztu, aby mógł zostać uwolniony. Sposób prowadzenia rozmowy oszusta z osobą pokrzywdzoną sugeruje, że osoba ta, ten oszust dzwoni z policji i niestety jest bardzo przekonujący i osoby pokrzywdzeni wierzą w jego opowieść. Chwilę po zakończeniu rozmowy przed drzwiami osoby pokrzywdzonej zjawia się kolejna osoba. Mało kiedy zdarza się, że do drzwi puka osoba, która dzwoniła. Czyli przed drzwiami osoby pokrzywdzonej staje najczęściej właśnie taki podbierak i seniorka, senior, osoba pokrzywdzona przekazuje swoje oszczędności tejże osobie.
Seniorka jest przekonana, że pomaga córce, wnukowi, niekiedy dopiero po kilku godzinach. Wtedy, gdy zadzwoni do niej lub zadzwoni do innego członka swojej rodziny i dowie się, że nic się nie stało. Wtedy dowiaduje się, że padła ofiarą przestępstwa. Sprawców nie jest łatwo zatrzymać, ponieważ najczęściej zgłoszenia o dokonywanych oszustwach wpływają do policji po kilku godzinach. Pokrzywdzeni ze względu na podeszły wiek, czy też nawet stres, często nie pamiętają szczegółów i okoliczności zdarzenia, nie potrafią nam opisać osób, którym przekazywały pieniądze. Możliwe są też inne metody działania oszustów. Na terenie kraju odnotowuje się przypadki oszustw seniorów, którzy odebrali telefony, gdzie przestępcy podawali się za policjantów Centralnego Biura Śledczego prowadzących działania operacyjne mające zapobiec oszustwom. Przedstawiali się oni z imienia, nazwiska i tutaj w tym przypadku także podawali numer legitymacji służbowej, numer identyfikacyjny legitymacji, którą posiada każdy z funkcjonariuszy policji. Pytali o sumy zgromadzonych środków pieniężnych na kontach lub też o środki pieniężne, które Państwo trzymacie w miejscu zamieszkania. Mówili oni wtedy, że pieniądze te są zagrożone. Oszuści próbują nakłonić wtedy rozmówcę do chwilowego takiego przekazania gotówki, co rzekomo umożliwić ma złapanie prawdziwych przestępców, osób, które miałyby ukraść tą gotówkę lub włamać się na konto bankowe, aby tą gotówkę przejąć od państwa. Policjanci po raz kolejny przypominają, że funkcjonariusze policji nigdy nie informują o prowadzonych przez siebie sprawach telefonicznie i nigdy, proszę też, nie przekazywać pieniędzy osobie nieznanej. Dlatego apelujemy, my, funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Lubaniu, apelujemy o czujność, o rozsądek podczas rozmów telefonicznych z obcymi osobami i przypominamy, że w przypadku odebrania telefonu z prośbą o udzielenie pożyczki należy zawsze potwierdzić informację u innych członków rodziny, tak jak przed chwilą Państwu przedstawiałam ten przykład. Dopiero po oddaniu gotówki oszustom osoba ta zadzwoniła do członka rodziny i potwierdziła, że jednak nic się nie stało. Więc tutaj w tym przypadku zawsze działajmy o ten krok do przodu. Osoby podające się za naszego krewnego prosimy o kontakt osobisty albo nawet podpytajmy, jeśli ostatni raz widzieliśmy taką osobę, podpytajmy, gdzie się widzieliśmy, jak była ubrana. Nie działajmy w pośpiechu.
Odłóżmy termin udzielania pożyczki. Nie ulegajmy presji czasu, nawet gdy ktoś nam mówi, zróbmy to szybko, zróbmy teraz, córka będzie czy wnuk krócej siedział w areszcie. Proszę, nie ulegajmy presji czasu, którą wytwarzają nam oszuści. I nigdy nie przekazujmy pieniędzy osobom, innym osobom postronnym. O każdym takim przypadku, o każdym takim telefonie bardzo prosimy powiadomić policję pod numerem alarmowym 112. Drodzy Państwo, coraz częściej w mediach słychać też o oszustwach telefonicznych na koronawirusa. W wielu przypadkach oszuści podszywają się pod firmy, używając podobnych nazw, stron internetowych, adresów mailowych, próbując oszukać nieświadome osoby. Dzwonią do ofiar i podają się za pracowników szpitali lub też przychodni. Przekonują rozmówcę, że jego krewny zaraził się koronawirusem i trzeba opłacić jego leczenie. W tym przypadku warto także zachować zdrowy rozsądek i przede wszystkim nie sprawdzać dzwoniącego za pomocą numeru telefonu, który ci podał, gdyż może być to fałszywy numer telefonu. Czyli drodzy Państwo, nie oddzwaniajcie pod ten numer telefonu. Powiadomcie nas pod numerem telefonu 112. Spróbujcie wyszukać w internecie numeru telefonu, który do Was zadzwonił. Niekiedy na stronach internetowych jest już informacja, uwaga, oszust, nie odbierajcie tych numerów telefonów. Nie działać pod presją czasu, uważać na wszystkie wiadomości, które skłaniają do natychmiastowego działania. Nie podawaj żadnych poufnych danych, nie podawajcie, gdzie mieszkacie, nie podawajcie numerów telefonów swoich, swojego małżonka, swojej rodziny, nie podawajcie haseł, loginów do kont, danych kart kredytowych. Nie ufajmy komuś, kto podaje się za urzędnika państwowego lub funkcjonariusza organów ścigania i żąda zapłaty lub poufnych informacji. Od razu bardzo proszę, skontaktujcie się z policją pod numerem alarmowym 112, aby te wszystkie informacje sprawdzić. Zwracam się z apelem do młodych ludzi. Informujmy naszych rodziców i dziadków o tym, że są osoby, które mogą chcieć wykorzystać ich życzliwość. Powiedzmy im, jak zachować się w sytuacjach, kiedy ktoś zadzwoni do nich z prośbą o pożyczenie dużej ilości gotówki. Drodzy Państwo, teraz chcę oddać głos pani Agnieszce Cichoń, powiatowemu rzecznikowi konsumentów w Lubaniu, która omówi, jak nie zostać oszukanym, robiąc zakupy w internecie. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa serdecznie na dzisiejszym takim trochę nietypowym spotkaniu, ale myślę, że również będzie owocne i skorzystamy wszyscy z uwag, jakie Państwu tu chcemy przekazać. Szanowni Państwo, z uwagi na pandemię masowo dokonujemy zakupów przez internet. Również seniorzy coraz częściej korzystają z tej formy robienia zakupów. Jest to sposób bardzo wygodny, ponieważ bez konieczności wychodzenia z domu możemy większość rzeczy lub usług kupić, ale niestety niesie to za sobą różne zagrożenia, ponieważ tak naprawdę nigdy nie mamy stuprocentowej pewności, z kim mamy do czynienia. Dlatego, aby nie narazić się na niepotrzebne kłopoty, a co najgorsze, aby nie stracić pieniędzy, które wpłaciliśmy za zakupione towary, powinniśmy przed zakupem zachować szczególną ostrożność. Szanowni Państwo, korzystając ze stron internetowych, niejednokrotnie mieliśmy możliwość obejrzenia różnych reklam, wskakują kuszące oferty. Jeżeli jakiś produkt nam się spodoba i będziemy chcieli go kupić, należy pamiętać o kilku podstawowych zasadach. W szczególności dokładnie sprawdzić, kto jest sprzedawcą oraz sprawdzić opinię o sprzedawcy. Zgodnie z ustawą o prawach konsumenta, każdy przedsiębiorca, który dokonuje sprzedaży przez internet, ma obowiązek podać swoje dane identyfikujące, takich jak NIP czy REGON. Podać nazwę i adres firmy, adres poczty elektronicznej, numer telefonu, pod którym konsumenci mogą szybko skontaktować się z przedsiębiorcą w przypadku zakupionych czy chęci zakupu jakichś towarów. Przedsiębiorca powinien również podać adres, pod którym konsument może składać reklamację, jeżeli jest to inny adres niż siedziba przedsiębiorcy. Szanowni Państwo, zdarzają się sytuacje, że nie możemy doszukać się informacji o sprzedawcy na stronie internetowej lub są one bardzo szczątkowe. Na przykład nie ma adresu, nie ma telefonu do kontaktu. Wtedy powinna zapalać się nam czerwona lampka i najlepiej zrezygnować z takiego zakupu, bo jeśli pojawi się jakiś problem, na przykład nie otrzymamy rzeczy, które zamówiliśmy, otrzymamy uszkodzoną taką rzecz albo wystąpi wada w trakcie użytkowania, wówczas nie będziemy wiedzieli, od kogo dochodzić swoich praw.
Istotne jest również, aby zwracać uwagę, gdzie znajduje się siedziba firmy. Jeżeli jest spoza Polski, musimy liczyć się z tym, że dochodzenie praw może być trudniejsze. Jako rzecznik konsumentów mogę Państwu pomóc w sprawach, jeżeli umowa została zawarta z polskim przedsiębiorcą. Na przykład właśnie nie otrzymujemy towaru, który zakupiliśmy, czy uszkodzony otrzymaliśmy. Wówczas można do mnie się zwracać o poradę, ja mogę wystąpić do takiego przedsiębiorcy, pouczyć i ponegocjować, aby taka sprawa się zakończyła dla nas korzystnie. Jeżeli natomiast sprzedawcą jest firma z Unii Europejskiej, Norwegii i Islandii, to w przypadku problemów z zakupami możemy zwrócić się o bezpłatną pomoc do Europejskiego Centrum Konsumenckiego. Jeżeli Państwo nie będziecie wiedzieli, gdzie zatelefonować, gdzie zwrócić się o pomoc do tego Europejskiego Centrum, proszę się ze mną kontaktować. Ja podpowiem, w jaki sposób tam dochodzić swoich roszczeń. W przypadku zakupów spoza Unii Europejskiej, na przykład z krajów azjatyckich, praktycznie jesteśmy bezradni, ponieważ nie ma instytucji, która bezpłatnie udziela pomocy w takich sytuacjach. Co szczególnie ważne, jeżeli kupimy towar od zagranicznego przedsiębiorcy, musimy się liczyć z tym, że ewentualne zwroty, reklamacje będziemy musieli odsyłać do kraju, w którym je kupiliśmy lub w którym firma ta ma swoje magazyny. Będzie to oczywiście dla nas, można powiedzieć, kłopotliwe, ponieważ musimy zapłacić za takie koszty. Są one droższe niż zwroty w Polsce i może być dłuższy czas na oczekiwanie na zwrot pieniędzy. Proszę też sprawdzać, jeżeli dokonujemy zakupów z kraju właśnie, z innego kraju niż Polska, jakie są koszty dostawy, bo mogą być bardzo wysokie, nawet i 50 zł. Należy również sprawdzić na stronie internetowej regulamin. Bardzo często strony bez regulaminu i bez pełnych danych o sprzedawcy służą oszukiwaniu ludzi. Unikajmy również zakupów w sytuacji, gdy cena towaru znacznie odbiega od rynkowej. Jeżeli sprzedawca oferuje bardzo niskie ceny, może to być niestety oszustwo.
Szanowni Państwo, po wstępie na temat bezpieczeństwa przed zakupem w internecie chciałabym nadmienić jeszcze, że kupując towary na odległość, jako konsumenci jesteśmy chronieni przez prawo, ponieważ przysługuje nam 14 dni na odstąpienie od umowy bez podania przyczyny. Oznacza to, że nie musimy wyjaśniać, dlaczego rezygnujemy z zakupu. Przez ten czas mamy możliwość zastanowienia się, czy rzecz, którą kupiliśmy, jest nam potrzebna i czy spełnia nasze oczekiwania. Czy wygląda w rzeczywistości tak, jak została przedstawiona przez internet. Następnie, w jaki sposób liczymy termin na odstąpienie od umowy? Jeżeli kupujemy na odległość, czyli przez internet, możemy od umowy odstąpić w terminie 14 dni od odebrania rzeczy, na przykład od kuriera, z poczty czy z InPostu, z paczkomatu. Jeżeli natomiast kupujemy usługę, na przykład telekomunikacyjną, jest to 14 dni od podpisania umowy. Następnie, w jakiej formie musimy odstąpić od umowy? Nie ma jakichś szczególnych wymogów co do tego, w jaki sposób musimy odstąpić od umowy. W jaki sposób poinformować sprzedawcę o odstąpieniu od umowy. Ale jednak bardzo ważne jest, abyśmy byli w stanie udowodnić, że odstąpiliśmy od umowy. Dlatego najlepiej, abyśmy wysłali do sprzedawcy pismo z naszym odstąpieniem od umowy za zwrotnym potwierdzeniem odbioru. Proponuję również sprawdzić w regulaminie sprzedawcy zasady odstąpienia od umowy, ponieważ wielu sprzedawców umożliwia konsumentom złożenie oświadczenia mailowo, co jest formą dogodniejszą i bezkosztową, ponieważ nie trzeba wysyłać listu poleconego. W jakim terminie musimy zwrócić towar, jeżeli odstąpimy od umowy? Niezwłocznie, jednak nie później niż w terminie 14 dni od odstąpienia od umowy. Sprzedawca natomiast ma obowiązek również niezwłocznie zwrócić nam pieniądze i też nie później niż w terminie 14 dni od otrzymania od konsumenta oświadczenia o odstąpieniu od umowy. Sprzedawca musi nam zwrócić oprócz ceny towaru również koszty dostarczenia nam tych rzeczy.
Niestety, ale rzeczy musimy zwrócić już na własny koszt, chyba że sprzedawca zgodził się na pokrycie tych kosztów. I to też powinna być taka informacja uregulowana w regulaminie na stronie internetowej sprzedawcy. Może się zdarzyć, że sprzedawca nie poinformuje nas, że zwrot jest na nasz koszt. Wówczas konsekwencją jest tego, że sprzedawca musi pokryć te koszty. Szanowni Państwo, chciałabym nadmienić, bo jest to takie dość istotne, aby opinię o sprzedawcy sprawdzać przed zawarciem umowy, a nie dopiero w sytuacji, gdy pojawią się jakieś problemy z zakupami. Na przykład płaciliśmy pieniądze, a towaru nie otrzymaliśmy. Często słyszę wówczas od konsumentów, gdybym wcześniej sprawdził opinię o sprzedawcy, to nie zdecydowałbym się na ten zakup. Zatem, aby nie sprawdziło się powiedzenie, że Polak mądry po szkodzie, sprawdzajmy opinię o sprzedawcy przed zakupem, a nie po. Może jeszcze posłużę się takim przykładem z ostatnich moich porad. Zadzwonił do mnie konsument, który kupował cyklicznie w jednym ze sklepów internetowych maści. Nigdy nie było żadnych problemów, otrzymywał je zgodnie z umową w około 3 dniach od zapłaty. Ostatnio kupił dwie maści, zapłacił za nie 150 zł. Maści tych nie otrzymał, sprzedawca nie odbiera telefonu i nie wie ten konsument, co w takiej sytuacji powinien zrobić. A więc, szanowni Państwo, jeżeli zależy nam na realizacji tej umowy, czyli czekamy, jednak możemy poczekać jeszcze powiedzmy tydzień, dwa, ale aby nam ten towar przyszedł, wówczas najlepiej wystosować albo na piśmie, albo mailem informację do sprzedawcy, że ostatecznie oczekujemy na wydanie nam zakupionego towaru i tu wskazać konkretną datę, 7 bądź 14 dni, w zależności jak nam pasuje. Jeżeli termin ten upłynie, a towaru nie otrzymamy, można odstąpić od umowy i zażądać zwrotu pieniędzy. Jeżeli pieniędzy nie otrzymamy, proponuję zwrócić się do mnie o pomoc w dochodzeniu roszczeń. W wielu sprawach już Państwu pomagałam, jestem naprawdę w stanie pomóc, więc proszę się nie krępować i tylko jeżeli się pojawią problemy, jak najszybciej się do mnie zgłaszać. Innym przykładem jest też taka troszeczkę nietypowa sytuacja. Do klienta zadzwoniła osoba podająca się za lekarza ortopedę z Centrum Zdrowia.
Zaproponowano klientowi kupno suplementów diety na bolący kręgosłup. A że faktycznie osoba, do której dzwoniono, takie problemy miał, więc zgodził się kupić ten suplement. Podał telefonicznie swoje dane do wysyłki. Płatność za ten towar miała być za pobraniem, czyli przy odbiorze, więc podał klient imię i nazwisko, adres, numer telefonu już był znany. Za przesyłkę, którą otrzymał, zapłacił 250 zł, ale jak się okazało, w domu rozpakował. Zamiast suplementu diety na kręgosłup otrzymał suplement na odchudzanie. No nie był z tego zadowolony, ponieważ liczył na inną tu przesyłkę. W przesyłce nie było żadnej faktury, nie było paragonu. Zamówienie było telefoniczne, więc nie wiedział tak naprawdę, od kogo odkupił tą rzecz, żeby teraz ewentualnie ją zwrócić, bo otrzymał produkt niezgodny z zawartą umową. Odnalazł ten pan w swoim telefonie numer telefonu, z którego do niego dzwoniono. Powiedział, że chce otrzymać zwrot pieniędzy. Poinformowano tego pana, że nie ma problemu, że ktoś do niego przyjedzie i wymieni ten produkt. Oczywiście tak się nie stało. I no, też ten pan nie wie teraz, z kim ma się kontaktować, bo nie wie, z kim zawarł umowę. Także tutaj też zwracam uwagę, aby jednak nie decydować się na takie zakupy przez telefon, gdzie nie wiemy, od kogo to kupiliśmy. Nie mamy żadnej faktury, pieniądze zostały zapłacone, pojawił się problem i no nie wiadomo, co z tym zrobić. W takich przypadkach też proszę zwracać się do mnie o pomoc. Będę się tu starała jakoś tą sprawę wyjaśniać. Szanowni Państwo, w przypadku wystąpienia jakichkolwiek problemów z reklamacjami, jeżeli chodzi o zawarte umowy, umowy telekomunikacyjne, umowy na remonty mieszkań, bardzo proszę kontaktować się ze mną. Jeżeli będą mieli Państwo już wątpliwości przed zawarciem umowy, czy w trakcie, czy nawet po zawartej umowie. Podam może numer telefonu do mnie bezpośrednio, do biura rzecznika. To jest 75 64 64 359. Biuro moje mieści się w Starostwie Powiatowym w Lubaniu. Informacje kontaktowe do mnie znajdują się na stronie internetowej Starostwa Powiatowego.
Szanowni Państwo, na tym dzisiaj już skończymy nasze to pierwsze spotkanie online. Bardzo serdecznie chciałabym podziękować pani aspirant Justynie Bujakiewicz-Rodzeń za zaproszenie mnie na dzisiejsze spotkanie, podczas którego mogłam Państwu przybliżyć nieco sposób zawierania umów przez internet. Dziękuję bardzo za spotkanie, za uwagę i do widzenia.